Jeśli nadal czekacie na list, to może warto samemu sobie go zrobić. Dobra, zabieramy się za kopertę. Kopertę będę robiła z bloku technicznego. Z tego względu, że potrzebuję wymiar 10 na 10 cala, czyli to jest 25,4 cm na 25,4 cm, a z takiej zwykłej kartki A4 tego nie wytniemy. Dlatego kartka z bloku technicznego A3. Można oczywiście użyć tutaj papieru skrapowego, bądź też każdego innego, który właśnie ma taki większy wymiar. I będę potrzebować jeszcze ołówek, linijkę i kość do bigowania. To są podstawowe rzeczy, które potrzebujemy do zrobienia koperty, a później jeszcze do ozdabiania weźmiemy tuszę i lak, właściwie to będzie tyle. Także wycinam 10 na 10 cala, czyli 25,4 na 25,4. I teraz tak przygotowany będziemy bigować. Ja tutaj nie będę tego robiła na tablicy, tylko właśnie zrobimy za pomocą linijki i kości do bigowania, żeby Wam też pokazać, że można to zrobić bez tych narzędzi. I teraz tak, potrzebujemy będą dwa bigowania, bigowanie A i bigowanie B. I teraz tak, bigowanie A będzie na tych dwóch przeciwległych rogach, bigowanie B będzie tutaj. I teraz tak, bigowanie A to jest na 11,5 cm, więc odmierzamy od rogu 11,5 cm. I tak samo tutaj 11,5 cm. I od razu, żeby nam tutaj to się nie jakby zgubiło, bo później one będą na siebie nachodzić, te bigowania, to od razu przykładam i łączymy po prostu kropeczki, ale łączymy je za pomocą właśnie kości. Także przykładam linijkę i przejeżdżam kością, ale przejeżdżam kilka razy i lepiej kilka razy delikatnie niż raz za mocno, także kilka razy przejeżdżam. Ja mam taką kość z galerii papieru, ona jest taka dość, znaczy ona nie jest ostra, ale jest taka dość fajnie zakończona, że ona fajnie właśnie będzie nam w taki sposób bigowała, także nie potrzebujemy tablicy. I to samo robimy tutaj. Będziemy robić na 11,5 11,5 cm, czyli to jest, aha, bo nie powiedziałam, to jest 4,5 cala. To jest 4,5 cala, tego nie powiedziałam. Widzicie, jest taka wersja bardziej właśnie dla osób początkujących, czyli mamy centymetry, mamy linijkę i kość. I też przejeżdżamy kilka razy.
I teraz tutaj na tych przeciwległych rogach mamy już zrobione, teraz będziemy tutaj na tych dwóch i na tych dwóch będzie 15,5, czyli 6 1/8 cala. 15,5, czyli 6 1/8 cala. I tak jak widzicie, one po prostu tutaj na siebie jakby nachodzą, dlatego lepiej jest to po prostu zrobić wcześniej, jakby od razu sobie zabigować, żeby to nam się nie pomyliło, bo później możemy po prostu złe kropki połączyć ze sobą. I ja tutaj od razu już, skoro mam to już zabigowane, to możemy też z tej drugiej strony i będziemy łączyć. I będziemy łączyć tutaj, o, znowu kropki ze sobą. Mam nadzieję, że tutaj widać wszystko. I też przejeżdżamy kilka razy. I tutaj te kropeczki tak samo. Przykładamy. Kropka, kropka. O. I przejeżdżamy kilka razy. Taką kopertę możemy użyć właśnie tak jak tutaj, żeby wysłać jakiś magiczny list, albo po prostu kartkę, list, czy jako jakiś element taki dodatkowy do albumu. Także można w różny sposób to zrobić. I teraz tutaj nam wyszły takie trójkąciki. I te trójkąciki musimy wyciąć. I to wycinamy. Wszystkie cztery wycinamy. I tak powstaje nam koperta. Koperta jest taka troszeczkę większa, ale fajnie się sprawdzi właśnie do tego wszystkiego, o czym Wam tutaj właśnie powiedziałam. I teraz nie pozostaje nam nic innego, jak tutaj to pozaginać. Natomiast od razu Wam mówię, że zanim to się sklei, to najlepiej jest, tutaj widzicie, one nie są tak super zabigowane jak na tablicy, dlatego tutaj trzeba to delikatnie. Najlepiej jest od razu ją tutaj potuszować, dopiero później posklejać.
Także teraz tuszowanie. Możemy jedynie tutaj, bo to będziemy zaginać, to możemy tutaj połączyć też za pomocą kości, przejechać i połączyć tutaj te dwie. O, tak żeby to później tutaj, o, zagiąć. I koperta gotowa. Teraz będziemy tuszować. I teraz tuszowanie. Będę używała trzech tuszy Distress. Pierwszy to będzie Antique Linen i nim będziemy troszeczkę bardziej zachodzić na kopertę. Później będzie Tea Dye. On jest taki brązowy, jasny i on też będzie tutaj tak bardziej tutaj przy brzegach, a już tak na samiutkich brzegach będę używała Distress Vintage Photo, taki najbardziej popularny. Także zabieramy się za tuszowanie. I tutaj będę tuszować na takiej macie. Ja mam tutaj fragmencik, to mi wystarczy, chociaż mam też taką większą. To jest mata do meblowania. Także zaczynamy. Jeżeli macie tuszy Distress Ink, to spokojnie możecie użyć innych tuszy w kolorze właśnie żółtym, brązowym, nawet myślę, że może pomarańczowy i również można użyć herbaty, kawy do farbowania, także to też jest jedna z opcji. I lecimy z kolejnym kolorem. I już dosłownie na samych brzegach dajemy tylko Vintage Photo.
I mamy kopertkę potuszowaną. W taki sposób ona wygląda, także możemy ją sklejać. Ja skleję za pomocą kleju. Klej interligatorski. Nakładam tutaj, ups, na krawędź. Na krawędź jedną, na krawędź drugą. I tak samo tutaj. I tak samo tutaj na krawędź. I też na tej trójkącik, bo on zaraz będzie, on tutaj właściwie będzie przyklejony. O. I możemy kością podociskać. Kopertka sklejona. Szybciutko. I jedyne, co nam zostało, to tutaj dodać jeszcze jakiś element ozdobny. Ja dodam lak. Znaczy lak, to nie jest lak. Ja tutaj używam kleju na gorąco w kolorze czerwonym. I pieczęć tematyczna. Także tutaj musimy chwilę poczekać, aż nam to się zagrzeje, a pieczęć będziemy używać taką, ja ją kupiłam na AliExpress i ona będzie nam tutaj zamykała. Zaraz zobaczymy, może w jakiś taki inny sposób to zamkniemy. Zrobimy zamknięcie, tak żeby to nam też tą kopertkę zamykała, ale jednocześnie nie były na stałe. No i tutaj oczywiście można wypisać adres, wypisać, do kogo to jest. Także czekam, aż nam się klej rozgrzeje. Klej już powinien być nagrzany, także dość sporą ilość tutaj wylewam. Oj, to mi się skończył, ale to sobie przepchniemy szpikulcem. Dobra. I będziemy tutaj teraz odbijać pieczęć. Dobra, i zostawiamy na chwilę, tak żeby to wystygło. I tak wygląda nasza pieczęć. Już jest zastygnięta, bo dość szybko tutaj zastyga. I dajemy tutaj klej na gorąco na dole. I będziemy przyklejać o w taki sposób, żeby tutaj tylko na dole było przyklejone. Natomiast sama pieczęć będzie też jednocześnie, ona niestety delikatnie nam się może odkształcić. O, tak, żeby ona tworzyła też zamknięcie. I nasza kopertka jest gotowa. Przypominam Wam o kończącym się konkursie. Wszystkie informacje są w opisie. I dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się, pa!